Hej, witajcie, z tej strony Frodo, to są tajemnice i ciekawostki o broniach dla snajpera w Team Fortress dwa. Jednak zanim zaczniemy, ostatnio YouTube wypuścił aktualizację, która bardzo negatywnie wpływa na wyświetlanie wam materiałów, które zostały opublikowane przez waszych YouTuberów. Po pierwsze, wejdźcie na kanały swoich ulubionych YouTuberów, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie, a obok subskrypcji pojawi wam się taka zębatka. Kliknijcie na nią oraz wybierzcie opcję chcę otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Miło by było, gdybyście również przy mnie zaznaczyli coś takiego, bo nie po to w końcu nagrywamy te filmiki, żeby potem nikt ich nie oglądał. Druga rzecz, gdy wejdziecie w panel swojej subskrypcji, jak widzicie, jest tutaj bardzo wszystko nieczytelne, namieszane i trudno wybrać filmiki, które nas interesują. Więc polecam wam kliknąć w prawym górnym rogu wyświetlanie listą. Teraz wszystko jest już o wiele bardziej czytelne i możecie wybrać interesujące was filmiki. Jeśli to zrobiliście, to bardzo wam dziękuję. Pamiętajcie również, aby zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem, aby więcej osób zobaczyło ten filmik, a my zabieramy się do tajemnic ciekawostek. No to lecim na Szczecin. Pierwsze, karabin snajperski. Czy wiedzieliście, że luta ka... Luta, ja pierdzielę. Karabin snajperski. Czy wiedzieliście, że lupa kara... Lupa? No to zaczynamy. Pierwszy, karabin snajperski. Czy wiedzieliście, że luneta karabinu snajperskiego wyświetla rzeczywiście obraz, który znajduje się za nami? Znaczy jest to generalnie uproszczone, ale spójrzcie, na przykład teraz w lunecie widać stogi siana, które rzeczywiście leżą za nami. A mówię, że jest to uproszczone, bo tak naprawdę wraz z naszym poruszaniem się po mapie yy, obrazy w tej lunecie się aktualizują. Tak jak teraz widzicie, na przykład widzimy środek mapy, natomiast nie przychodzi to płynnie, cały czas on stoi teraz w miejscu. Całkiem fajna ciekawostka. Dawniej łuski karabinu snajperskiego wylatywały ze złej strony, ale w sumie kogo to interesuje, co było, to było, już zostało naprawione. Kolejna broń, A W P, czyli po polsku, ale wielka pukawka, po angielsku A W P Hand. Zajrzyjmy sobie na opis tej broni. Jak widzicie, ta kontrowersyjna, samopowtarzalna piękność została zakazana w tysiącach krajów z jednego dobrego powodu. Tym czymś naprawdę można kogoś zranić. A opis ten nawiązuje do tego, że na wielu serwerach Counter-Strike Go i Counter-Strike Source, z której właśnie wywodzi się ta gra w wypadku Team Fortress dwa, ta broń po prostu jest ograniczana, czyli że na, załóżmy na pięciu graczy tylko dwóch lub trzech może posiadać właśnie tą broń w jednym czasie. Łowca. Strzały łowcy wbijają się we wszystkie statyczne obiekty, takie jak ściany, generalnie wszystkie nieporuszające się obiekty, natomiast gdy już strzelimy w jakiś poruszający się obiekt, taki jak drzwi, tudzież nasza apteczka, strzała się po prostu złamie i upadnie na ziemię. Jeśli strzała łowcy trafi w lecącą rakietę żołnierza, rakieta zniknie, pozostawiając po sobie tylko iskry o kolorze drużyny. Wybaczcie, ale nie dam rady tego wam zaprezentować. Bojowy łuk bloczkowy pochodzi z gry Thief i można go ujrzeć na różnych screenach w grze. Sydnejski usypiacz. Jedna z właściwości sydnejskiego usypiacza mówi, że ma on brak losowych trafień krytycznych. Ta informacja jest jednak zbędna, ponieważ klasyczny karabin snajperski również nie ma losowych trafień krytycznych. Trafienia krytyczne występują tylko przy strzale w głowę. Początkowo sydnejski usypiacz miał być bronią drugorzędną. No, ciekawy jestem, jakby to wyglądało w praktyce.
Jak wiecie lub nie wiecie, ale można to na pewno zauważyć nawet po wyglądzie tej broni, sydnejski usypiacz strzela strzałkami. Jednak w plikach gry jest to błędnie zapisane i pociski sydnejskiego usypiacza są zaliczane jako zwykłe strzały. Przez to też nie pozostawiają one żadnych strzałek ani w ciele naszej ofiary, ani w ścianach, ani w żadnych generalnie obiektach. Dalekosiężny Jezail. Jezail na Bliskim Wschodzie był dawniej powszechnie używaną bronią, a raczej muszkietem o charakterystycznym wyglądzie. Yeah. Słowo bazar, które oryginalnie występuje w nazwie tej broni, odnosi się oczywiście do targowiska, które również najbardziej było rozpowszechniane na Bliskim Wschodzie. Machina. Broń ta otrzymała swoją nazwę od łacińskiego zwrotu Deus ex machina. Dosłownie znaczy to Bóg z maszyny. Jest to zwrot, który wykorzystywany był do opisania dogodnego przedmiotu fabuły, który pojawiał się nagle i znikąd oraz rozwiązywał wszystkie problemy, z którymi borykają się główni bohaterowie. A tak wygląda plakat promocyjny, który ukazywał machinę. Zabawka zawodowca. Ta broń oraz czapka o nazwie Leon Liquidator odnoszą się do francuskiego filmu o nazwie Leon Zawodowiec. Klasyk. Snajperka ta nawiązuje wyglądem do broni snajperskiej występującej w grze Team Fortress Classic. Jak się możecie domyślić, najprawdopodobniej właśnie stąd nazwa tej broni. Tak swoją drogą, jeśli ta broń będzie miała jakość klasyk, to wtedy będzie nazywała się Klasyk Klasyk? No i przechodzimy do broni drugorzędnych. P M, czyli pistolet maszynowy, początkowo miał być bronią dla skauta, co można zauważyć na pierwszym trailerze pod koniec filmu Poznajcie Grubego. Sikwondo. Jakby ktoś nie wiedział, Sikwondo to oczywiście szczochy, mocz, siki. I generalnie można to wnioskować po tym, że na trailerze poznacie snajpera, snajper pije kawę, a oczywiście po chwili w sikłondzie pojawia się coraz więcej właśnie tej substancji. Początkowo Sikwondo zostało ukazane przez twórców Team Fortress jako żart na Prima Aprilis i właśnie tak wyglądał plakat, na którym było ono promowane. Natomiast po jakimś czasie zostało ono wydane. Tak więc marzenia się spełniają. Jeśli nasz słoik ze szczochami pozostanie w powietrzu zbyt długo, to się rozbije bez jakiegoś większego powodu. Samoświadomy pieprzyk, czyli ten przedmiot, który trzymam w ręku, po angielsku nazywa się Self-Aware Beauty Mark i nawiązuje on do tekstu wypowiedzianego przez medyka podczas aktualizacji data ważności. Antyklinga. Antyklinga z tyłu zawsze ma czerwony pasek, bez względu czy znajduje się w drużynie Blue czy też Red. Antyklinga ma też jeden ciekawy ślad od nieudanego dźgnięcia w plecy.
Darwińska tarcza ochronna. Darwin jest stolicą terytorium północnego w Australii, ojczyźnie snajpera. Dookoła tej stolicy można łatwo znaleźć krokodyle. Wygodnicki wczasowicz, oryginalna nazwa, czyli Cozy Camper, odnosi się do podstawowej strategii snajpera, jaką jest przebywanie w pewnej pozycji przez długi czas, czyli kampienie. Jak można zauważyć, wygodnicki wczasowicz ma z tyłu trzy słynne z gry Team Fortress przedmioty. Jest to koala, sikłondo oraz garnek na głowę. Pluwa sprzątacza również odnosi się do wcześniej wspomnianego filmu, a mianowicie Leon Zawodowiec, gdzie główny bohater odnosi się do siebie jako czyściciel zamiast zamachowiec. Kukri. Kukri jest sztyletem powstałym w Nepalu, który używany był jako broń, narzędzie oraz w celach religijnych. Plemienne ostrze. Ostrze plemienne jest zrobione w całości z drewna, ponieważ niektóre rodzaje roślin z terenów tropikalnych posiadają właściwości przeciwkrzepliwe. Jak pamiętacie lub też nie, dawniej bronie w Team Fortress dawały inżynierowi metal. Mimo że broń ta jest całkowicie wykonana z drewna, to i tak przyznawała inżynierowi sto metalu. Szahinszach. Słowo Szahinszach w języku polskim oznacza króla królów, najwyższego władcę Iranu w czasach dynastii Sasanidów. I to tyle z tego odcinka, tak więc pamiętajcie, żeby ocenić filmik, będę wam bardzo wdzięczny, a my się widzimy już niedługo. Tu był Frodo, dzięki za oglądanie i na razie.